Cześć, siemko, witajcie, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku, już w dziewięćdziesiątym trzecim odcineczku na serii na polskiej wsi. A na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii i kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech subskrybuje, bo lecimy po tysiąc czterysta subskrypcji do końca października, tak? Co? Napiszcie hashtag golf, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób, co? Yy, co my widzowie pewno się zastanawiacie, co my robimy i dlaczego hashtag golf. Oczywiście yy, zaraz wam to wszystko opowiem, ale jak na razie wsiadamy do golfa i jedziemy ten do G R Mokrzyna. Już pewno spodziewacie się po tytule. Jedziemy do G R Mokrzyna, tutaj korek się zrobił, więc jedziemy co? Jedziemy do G R Mokrzyna, tutaj po mnie wyjechali chłopacy na dwa, samo-, na dwa samochody. Oni już pojechali tym drugim golfem, ja sobie jadę sam, no bo jeszcze chciałem sobie do sklepu zajechać, więc sobie tu jadę powoli przez wioskę, bo tutaj pierwszy raz jadę przez wioskę G R Mokrzyn, wam powiem. No w sumie drugi raz, bo, bo byliśmy też kiedyś w G R Mokrzynie parę odcinków temu tutaj, więc sobie jadę. Co? Tutaj jest fajnie, myślę, że e, do, jak dojedziemy, no to się dowiemy, co będziemy robić. W sumie już wiemy, co będziemy robić, ale mam nadzieję, że będą jacyś chłopacy tutaj. Jak widzicie tutaj, gdzie tutaj postawimy tego golfika, Matko Boska, jak ten golfik szybko jedzie ogólnie, ale to jak na razie tutaj, co? Dobra, tutaj sobie postawimy golfa przy golfie. No, golf przy golfie sobie postawimy i niech sobie jak na razie tu stoi, co? My wysiadamy tu oczywiście już pan Bogusz tutaj gdzieś tam jest, on, ale pan Bogusz mi nie powiedział, tylko mi chłopacy powiedzieli z, chło-, z G R Mokrzynie, co ja mam tutaj robić, więc co? Nie przedłużając, oczywiście tutaj widzowie nic się nie pozmieniało tutaj w tym G R Mokrzynie, oczywiście tak samo jest po ostatnim odcineczku, tutaj też, tutaj Z T S stoi, tu sześćdziesiątka, tu też, więc co? I nie przedłużając, wsiadamy, co wsiadamy, pewno się zastanawiacie, oczywiście wsiadamy w kombajn, tylko w który tutaj kombajn wziąć? Dobra, weźmiemy tego w ten Forschmidta szarego, nie będziemy brać tego zielonego, tylko sobie weźmiemy takiego Forschmidtka i co? Jedziemy na pole, oczywiście jedziemy bez wózka na header, bo nie ma wózka, tutaj nie mają oni wózka, więc no w sumie mają wózka w realu, ale tutaj nie ma wózka na tym save'ie, więc musimy jechać bez wózka na, Skana header, ale mam nadzieję, że jakoś się wyrobimy na tej drodze. Jak nie, no to będzie korek. No co? Jedziemy, to pole widzowie oczywiście nie jest aż tak daleko, ale no niestety jak się kombajnem jedzie, no to trochę jest daleko, ale cóż poradzić mogę na to. Więc co, trochę tutaj pod drzewami. Też napiszcie, czy byście chcieli więcej odcinków z G R Mokrzyn, bo ja oczywiście mogę nagrać tutaj z G R Mokrzyn więcej odcineczków, więc napiszcie mi w komentarzu. Co, tutaj jest tak, ale tu wielkie pole, ktoś ma soi ogólnie. Dziwnie to trochę, ale co, my jedziemy. Yy, kurde, wolno trochę to, ale i tak zaraz, i tak pół drogi oczywiście sobie przejechaliśmy już, więc nie jest aż tak źle wam powiem, więc i tak zaraz dojedź-, dojeżdżamy, bo tutaj zaraz będzie droga za tym polem, więc nie jest tak źle, tam już jest nasze pole, widać i tam yy, ogólnie to yy, ten Przemek zaprowadził ten Ursusa tam z przyczepą, oczywiście nie wiem gdzie on jest, więc chyba ja sobie mam kosić sam to pole, bo oni poje-, pojadą sobie na drugie pole na usługi, więc tutaj mi zaprowadzili jednego Ursusa, a jak mi, a jak ja sobie zapełnię tą przyczepę, no to mam wziąć, wziąć, przyjechać tym Ursusem i mam wziąć Z T S a z przyczepą, bo oni już pojechali pewno, ruszyli razem ze mną, no chyba że coś tam szykują, ale pewno dzisiaj też pojadą, co? Yy, dobra. Tutaj, od której, dobra, sobie pojedziemy od tej strony, wam powiem, dobra, i jedziemy, zaczynamy żniwa w G R Mokrzyn. Aha, dobra, na słomę, oni chcieli mi na słomę kosić, a nie na sieczkę, więc będzie w, więc musi być, ale to pole, widzowie, trochę, wam powiem, że za wielkie jest, oczywiście, ale no, za wielkie to pole jest oczywiście, ale nie jest to aż tak tragicznie, wam powiem, bo tutaj też fajnie to pole jest, ale matko, jak zjechaliśmy, ale za wielkie pole oni mają, jak na te, na te trzysta hektarów ponad i te kombajny, więc i tak oni mają tutaj sześć kombajnów, a sami widzieliście, że oni mają trzy kombajny tutaj pod halą, wiatą, ale to te trzy kombajny jeszcze, no to są na drugim gospodarstwie ich, więc no, muszą być oczywiście na drugim gospodarstwie, więc nie jest tak źle, wam powiem. Tutaj jest tak coś takiego, myślę, że to fajnie wszystko wygląda, ale trochę się zejdzie w jedną stronę kosić, ale mam nadzieję, że objedziemy dookoła tutaj na tym kom-, tym kombajnem, ale to fajnie jest wszystko.
Ale ogólnie pierwszy raz widzę, kosimy Forschmidtem na, na naszej serii ogólnie, więc możemy przetestować, czy ten Forschmidt jest, byłby dobry za Bizona też. Bo sobie testujemy w Holanda, ale też sobie też Forschmidt, Forschmidtka możemy sobie przetestować, bo on też jest bardzo fajny ten to, więc myślę, że to się bardzo spisze top, więc naprawdę fajnie jest wszystko, więc jak sami wiecie, też widzowie, niedługo ma też tutaj Bronczek przyjechać i ponagrywać coś tam, więc może coś mi się uda z Bronczkiem zgadać, no chyba że się on ukryje ze krzaków i będzie nagrywał z, z drona, więc kto wie, kto wie, ale to mam nadzieję, że uda mi się z Bronczkiem pogadać, a jak nie, no to w kolejnym odcinku będzie gadanie z Bronczkiem, więc mam nadzieję, że będzie fajnie, więc co? Tutaj oczywiście tyłujemy, więc tak, co? E, tutaj tak, e, o matko boska, tutaj tak. Wam powiem, że trochę tak średnio jest tutaj kosić pod tymi drzewami, bo praktycznie nic nie widać, wam powiem, ale to jakoś się wykosi to pole, więc i tak jest fajnie. I też ogólnie widzowie też tutaj, kurde, tutaj trochę źle kosimy, ale to oni może mi wybaczą. Tutaj ogólnie się przetniemy za chwilę. Ciekawe ile mam w zbiorniku już, ale sądzę, że mam mało w zbiorniku, ale możemy zawsze sprawdzić. E, tutaj, aha, mijaka trochę, matko boska, jak ja pijany kosił, no, tutaj w Germokrzynie, ale tak to jest, Gr Mokrzyn to jest Gr Mokrzyn. Tutaj też butelki nie ma, butelek tu nigdzie nie ma, to chłopacy wywalają butelki chyba po żniwach, po wykoszeniu, ale to dobrze. Tutaj oczywiście zaraz sobie wysypiemy na tego Ursusa. Jaki to jest Ursus tak w ogóle? Obstawiam, że szesnaście coś, albo tysiąc, tysiąc. Yy, yy, jaki to jest Ursus? Yy, szesnaście czternaście, o dobra, zgadłem, widzowie, bo mówiłem, że ten Ursus jest szesnaście czternaście, ale albo tysiąc coś, ale to dobrze, co? Yy, rurę rozkładamy i oczywiście tutaj coś takiego, oczywiście ja się napiję w tym czasie. No, no. Ciekawe ile tego sypnie, tutaj nie pokazuję, o, pokazuję licznik, więc mamy przynajmniej na liczniku, ale tu w ogóle sypie na tym polu, ja cię kręcę. Bo tutaj trzy tony już jest, matko, jakby tak...
Na polach naszych by tak sypało, więc to by było ładnie. W ogóle to jedno pole, no to to jest chyba nasze wszystkie pola, wam powiem, więc trochę jest różnica, ale to może kiedyś my też będziemy mieli takie pole na naszej, naszej wiosce, kto wie, ale może kiedyś będziemy mieli, bo już mam jakieś tam plany, ale to bardzo, ale to odległy temat, wam powiem, bo kiedy będziemy mieli to wielkie pole, no to się zejdzie, wam powiem. Też trzeba to mieć taki kombajn już wielki, ale to wam powiem, że kiedyś przyjdzie ten czas na wielkie pole. Tutaj oczywiście się przetniemy i będziemy ten robić mały zagajniczek po lewej stronie, więc nie jest aż tak źle. Więc myślę, że będzie fajnie, wam powiem, więc trochę wy-, trochę tego wykosimy, wam powiem, ale i tak e, p-, nie zrobię, widzowie, wam odcinka, nie wiem, e, trzy, trzy, dwudziestominutowego, tylko wam trochę przedłużę, bo e, dwudziest, dwadzieścia minut, no to to jest prawie teraz, a my praktycznie nic nie zrobiliśmy, bo objechaliśmy pole dookoła, więc to się zmienia z celem, wam powiem, i trochę to przedłużę ten odcinek wam, bo nie ma co robić takich krótkich odcinków, gdzie nic praktycznie nie zrobiliśmy, więc myślę, w-, mi, mi się wydaje, że będzie wszystko ok, wam powiem, więc fajnie. Też a propos odcinków, no to przepraszam, że w tym tygodniu wychodzili tak odcinki, że Sąsiedzi zza płotu chyba wyszedł odcinek dwudziesta, dwudziesta coś, a na polskiej, a ta moja seria, no to wyszła o szesnastej godzinie w czwartek, więc no niestety przepraszam, ale w kolejnym tygodniu już będzie, wracamy do normalności. Wam powiem, że no niestety nie wyrobiłem w się w czasie, odcinki też wrzucałem, więc co, no w kolejnym tygodniu będzie fajnie. Ten odcinek oczywiście widzicie w sobotę, to też on będzie już normalnie o piętnastej godzinie. W kolejnym innych tygodniach będą te odcinki też normalnie, bo mam nadzieję, że będą bynajmniej normalnie, bo ja bym chciał, żeby te odcineczki byli normalne, ale to się okaże, co będzie, bo może być tak, jak było w tym tygodniu, ale jednak wątpię też. No. Też w sobotę, w sobotę ten odcinek widzicie, więc też, też chyba u Kryspina będzie odcinek, no jak Sąsiedzi zza płotu, więc w sobotę, nie, przepraszam, znaczy w niedzielę, no to możecie sobie wpaść y, dzisiaj do Kryspina, albo też, ale to dzisiaj no to tam nie wpadajcie, ale jutro no to możecie w, y, musicie wpaść na serię Sąsiedzi zza płotu, bo tam się grubo trochę działo, więc mam nadzieję, że to będzie git, wam powiem. O, tutaj.
No, tutaj będzie oczywiście gites, więc mi się wydaje, że nie, w, w sumie ten, w sobotę odcinka nie będzie, znaczy to w sumie odcinka nie będzie, więc jeszcze za tydzień w sobotę, ale to we wtorek dopiero będzie, w poniedziałek będzie odcinek sąsiedzi u mnie, p, sąsiedzi u mnie, yy, sąsiedzi w poniedziałek u mnie jest, potem środa, nie, piątek, potem sąsiedzi, a u Kryspina chyba w niedzielę miał być ostatni odcinek sąsiadów tu zapłatów, bo w tym tygodniu będą dwa odcinki u każdego na kanale. Bo żeby tą serię oczywiście podciągnąć naszą, więc myśl, mi się wydaje, że będzie wszystko to, no, będzie w, ten, będziecie zadowoleni, wam powiem, że co, tutaj oczywiście kosimy, tutaj jak patrzysz już trochę, tutaj to wykosimy to pole w tym odcinku i chyba będziemy kończyć tą połowę, a drugą połowę no to skoszę poza odcinkiem już, bo nie chcę wam przedłużać tego odcineczka, nie chcę robić czterdziestominutowego, bo i tak tego nikt nie obejrzy. No może obejrzy, ale to nie aż tak jak odcinek dwudziestominutowy, czy tam trzydziesto, więc tym krótsze odcineczki, tym lepsze. I tak się staram robić dwadzieścia minut, trzydzieści, więc czasami nawet i piętnaście są minutowe odcineczki, to zależy od prac i co robię na odcinku, więc trochę będzie tego fajnego. Ale to w ogóle szybko idzie tym kombajnem, nie to co naszym bisonem, ale bisonem też jakoś się da wkosić, bo my kosiliśmy bisonem, ale czy w tym roku będziemy, chyba w tym, w tym sezonie wykosiliśmy coś tam bisonem, ale czy w następnym roku będziemy kosić bisonem, no to tego akurat nie wiem, zobaczycie w kolejnych y, sezonach, ale ja już widzowie wam powiem, wiem, czy będę kosił bisonem w następnym roku, czy nie, ale wy dopiero to zobaczycie w następnym roku, więc i tak, no, to będzie taka niespodzianka dla was, więc e, mi się wydaje, że to będzie, no. Tak patrzę, że tutaj jest teraz gaśnica, matko boska, jak ten kombajn ten jest trochę, tak patrzę, że ten kombajn też by się przydał na naszym gospodarstwie, ale czy jest sens wymieniać spisana na Forschmidta? Chyba nie, wam powiem, chyba nie, bo jednak to nie jest aż tak fajnego, wam powiem, nic fajnego, więc mi się wydaje, że chyba nie będziemy nic robić, więc Nie będzie Forschmidta, ale może w kolejnych, w nowych seriach będzie może Forschmidt, ale, ale to się wszystko okaże, wam powiem, bo jak na razie nic nie mam, nie, nic nie wiem, nie, nie mam pojęcia, czy będzie Forschmidt, czy nie, bo chciałem Forschmidta na jakąś serię, ale czy będzie nowa seria, no to to zobaczycie już niedługo, bo prawdopodobnie będzie nowa seria, ale to w listopadzie jakoś, więc yy, wyczekujcie. Co? Wykosiliśmy to pole. Chyba już nie będziemy jechać po tego Z T S ogólnie. Ciekawe, czy Bronczek coś ponagrywał, bo Bronczek aktualnie widziałem, że przyjechał swoim samochodem, gdzieś się na pewno ukrył i Bronczek nagrywa z drona, więc wydaje mi się, że niedługo mo- byście mogli zobaczyć też z drona ujęcia na kanale, więc myślę, że będzie to fajnie. Też napiszcie, czy byście chcieli ten zobaczyć, jak Bronczek nagrywa z drona i, i pogadę, i jak gadamy z Bronczkiem tutaj, więc napiszcie mi w komentarzu, bo mogę zrobić taki odcineczek, więc yy, i tak. Ale ta przyczepa jest tutaj, zaraz będzie ona pełna. Wam powiem. No dobra, widzowie. Dobra, widzowie, w tym odcinku to już będzie no niestety na tyle. E, czekajcie, w tym odcinku to już będzie niestety na tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnym odcinku u mnie na kanale już za dwa dni. Co? Na razie, cześć.